Cześć wszystkim, z tej strony Czosnek, to kolejny odcinek z serii Brewpub Simulator, już kolejny, nie pamiętam który nawet, bo nagrywam je z rzędu. My dzisiaj już kontynuujemy to, co robiliśmy poprzednim razem. Tutaj już mamy włożone piwo do tego, gdzie to jest, tu wiadomości. Eee, tak, tego od jedzenia, że pomogę, pomoże w kuchni, więc zaraz mu e, się wyślę, a my jeszcze zanim otworzymy bar, mm, nie, tutaj jeszcze muszę dodać tak, dodamy to jedno piwo, nie pamiętam, to ono chyba po prostu jest e, plakale. Weźmiemy je, przypniemy, ale zrobimy jeszcze jedno piwo i zrobimy tym razem e, Imperial Stouta, bo my chyba go jeszcze nie robiliśmy. Mm, dobra, przypnijmy. Co tutaj w ogóle trzeba zrobić? E, potrzebny jest nam kaskadowy i magnum i amerykański słód czekoladowy. Dobra. Czy to jest amerykański słód czekoladowy? Tak. I zwykły, zwykłego słodu chyba jeszcze trochę mamy. E, magnum mamy, kaskadowy mamy, chyba to na, tutaj są jeszcze. Mm, tak. Dobra, więc co trzeba zrobić? Najpierw jedenaście litrów wody. Bo tak jak pamiętacie, w poprzednim robiliśmy ten e, trzydziestopięciolitrowy. Mm, pod trzydziestopięciolitrowy, o tutaj jest e, to wiadro z fermentacją, e, po to, żeby mieć e, no, ten duży kek tutaj. Dobra, dalej. Umieść garnek na kuchence, dodaj trzy sześćset słodu. Jasnego ekstraktu słodowego, ok. Ja nie wiem, ile tutaj mamy. A, okej, pięćset tylko mieliśmy. Dalej tutaj kolejne pięćset. Ile to już w ogóle mamy? Dobra, i jeszcze sto. Jeszcze sto. Proszę. Dodaj dwieście siedemdziesiąt gram amerykańskiego słodu do garnka, ok. sto, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dwadzieścia cztery gram chmielu Magnum. Ok, Magnum dwadzieścia cztery. Raz, dwa. Ok, dwadzieścia cztery. Czy on będzie jeszcze potem potrzebny? Chyba nie, ale wolę sobie go zostawić. I chmiel kaskadowy tutaj osiem gram. Ok, raz, dwa, trzy, cztery. Eee, dobra, i niech sześćdziesiąt minut się gotuje.
No i standardowo do sześćdziesięciu minut. Drożdże, ile mamy drożdży? dwadzieścia trzy, dobra. Tutaj to są puste. Dobra, to się chwilę będzie gotować. A jeszcze, żebym pamiętała, zamówi się jeszcze szklanki, bo nam ich czasami brakuje. Dobra, pójdziemy po nie, póki to się jeszcze gotuje. Mhm. Tu. No, tam się jeszcze trochę będzie gotować, więc mamy czas na rozstawienie szklanek. Tu, tu i tu. Ok, to mogłam wyjąć, ale to już później się będzie stamtąd wyjmować prosto do klientów. Mamy czterdzieści minut. Ok, co mi jeszcze tu jest potrzebne? A, drożdże. Dobra. Niech jeszcze chwilę się pogotuje. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Możemy wyłączyć. Ale zawsze te sześćdziesiąt jeden minut musi być. Dobra, niech się chłodzi. Niech się chłodzi jeszcze troszkę. O, dziesięć gram, ok. Cyk, drożdże. I do wiadra. O, jaki ciemny jest to piwo. W ogóle pierwszy raz chyba robimy tu Imperial Stouta. Nie pamiętam, żebyśmy kiedykolwiek go robili wcześniej. No, tu to możemy e, zamknąć. Niech się tu fermentuje, albo wiecie co? To, co się fermentuje, po prostu przeniosę tam. E, dobra. Czy jeszcze coś będę chciała robić? Tak, zrobimy jeszcze mm, tego zwykłego, e, zwykłą apę. I nie pamiętam, czy poprzednim razem dodaliśmy w końcu ten cynamon, czy nie. Więc dodamy tym razem, ale musimy zmienić e, tu przepis. Tak, bo ona się tylko jeden dzień bierze, więc fajnie byłoby ją mieć. Dobra. Mm. E, woda jest, ekstrakt słodowy. Tak. czterysta. E, sprzedajmy. Nie wiem, ile tam powinno być. O, dwa i pół, ok. Raz, dwa. Jest to. Ok. Dalej chmiel kaskadowy. dwanaście nam zostało tylko, więc będę musiała dobrać. Oczywiście, że nie tak kliknęłam, jak chciałam.
E, kaskadowy, dobra. Ten, ile tam? dwanaście, więc jeszcze osiem. Dobra. I włączmy. Niech tutaj się pogotuje, a ja odstawię przy okazji te yy, chmiele. Zastanawiam się, czy coś do imbiru dobrać. Co by było potrzebne do imbiru, żeby było dobre. Tak, bo to jest... Im-, nie, cynamon, przepraszam. Cynamon. Może kakao. Trochę kakao nigdzie nie zaszkodzi. Dobra, tutaj niech się pogotuje. Jeszcze chwilę się będzie gotować. To mamy popodpinane. Czy my w miskę możemy brać i... Mam pomysł. Jaki? Może sprytny. Eee, pięć. Dobra. Tu też pięć. Ile tu jest? Dobra, zaraz trzeba wyłączyć. Ok, wyłączamy. Podnieś. No i w razie czego możemy przesypać. Dobra, mamy tutaj ładnie połączone. Tu już się ochłodziło, nie, jeszcze chwilę. O, już się ochłodziło. I teraz przelewamy tu. Ile będziemy mieli tutaj? To jest trzynaście, a tutaj ile było? piętnaście. Bo tam chyba więcej ch-, słodu było. Nie, przecież chmiele były tam. Czemu c-, kakao jest troszkę więcej? Nie wiem, ale dobra. Bierzemy. Tutaj jest ten jednodniowy. Tutaj jeszcze dwa dni i idziemy otworzyć lokal. E, a, jeszcze piwo trzeba dodać. Dobra, niech tyle kosztuje. I otwieramy lokal. Tam chyba nawet wszystko posprzątałam nawet na sali.
May the Force be with us.
A i to możemy zap-, to możemy zamknąć, to też. I zapraszamy klientów. Mamy w ogóle średnią cztery przecinek jeden. To jest bardzo dużo jak na mnie. Eee, proszę pani. Dzień dobry.
E, porter, teraz który to był porter? To był chyba porter. Tak, to był porter. E, nie, tutaj pan chciał. Jakiekolwiek. To damy tutaj to. Pani co potrzebuje? Amsterdam. Już dajemy Amsterdam. E, tak, tu. Pani co chce? No, nie, to Amsterdam był porterem. Proszę. Najpierw tutaj American Pale Ale, czyli cokolwiek chyba. Tak, bo to było to piwo, które zrobiłam, żeby było. Dobra, pani co chce? Portera. Porter nam się już kończy. O, proszę, Jezu, za dużo ludzi. Cytrusowo-czekoladowe. Tylko to mamy. Trochę dolejemy tego. Proszę bardzo. Pani Amsterdam. Niestety nie mamy Amsterdamu, więc damy e, Black Ale. Też czekoladowe. Proszę, pan. Jakiekolwiek, no to proszę, dajemy Black Ale. Dalej. Pan co chce? A P A. Już dajemy A P. Potrzebuję kogoś do pomocy tu. E, pani numer dwa. Numer dwa nie ma, więc będzie cokolwiek. Proszę o wybaczenie. Dalej, pan numer zero. Co kurde? Nie mamy numer zero. Tu, pan co chce Black Ale. Black Ale nam się skończyło? Nie. Mamy jeszcze Black Ale. Tu. No, tutaj. Eee, pani. No dobra, ale jakie pani piwo chciała? Jakiekolwiek, dobrze. American Black Ale już. Proszę. E, pan chce numer zero. Jakie numer zero? Przepraszam bardzo. Pani numer zero. Pani chyba nie umiem liczyć. E, jakiekolwiek już pani podajemy, jakiekolwiek. Tutaj pani I P A. I P y nie mamy. Proszę. Tu pani. E, tu.
Uuu, skończyły nam się szklanki, dobra. E, tu pan chce American Black Ale już. Proszę. Tu pani jakiekolwiek. Już lecimy jakiekolwiek. Mam nadzieję, że nam starczy szklanek, bo nie będę w stanie chyba iść pozbierać ich. Pani co chce? Black Ale. Już dajemy Black Ale. No, weź szklankę. Halo, no. Już dajemy Black Ale. Proszę bardzo. Tu pan potrzebuje też Black Ale. Już dajemy, chociaż nam się troszkę kończy. Proszę, dobra. E, I teraz idziemy pozbierać trochę. Tu, tu. Dobra, nie jesteśmy więcej w stanie wziąć, więc idziemy włożyć i dalej idziemy zbierać. Tu, tu. Już tam kolejni klienci idą. Dobra. Tu, tu. Tu jeszcze zbierzemy. Tylko dziewięć szklanek można zebrać. Dobra, tu. Tu włączamy. Yy, I tu też. Dobra, co pani potrzebuje? Co pani potrzebuje? Co wybrać, co wybrać? Wybieramy cokolwiek. Proszę bardzo. Dalej, pan co chce? Numer dwa, numer dwa nie ma. Bierzemy cokolwiek. Proszę bardzo. Dalej, pani co potrzebuje? A pan. No i to mi się podoba, jak jest coś zdecydowany. Wiem, że czekacie długo, no już. Już daję, wiem, że jedzenia nie ma, no ale na razie nie mamy kucharza. Jeszcze godzin, jeszcze półtora godziny. Pani American Black Ale. No i proszę. Dajemy, jeszcze troszkę mamy. Proszę bardzo. Pan jakiekolwiek, super, to dajemy tutaj A P. Pani co potrzebuje, jakiekolwiek. No i też mi się to podoba. O, dolejemy, proszę. Pan, jakiekolwiek. Świetnie. Świetny wybór. A pan taki młody trochę, wydaje się. Na pewno jest pan pełnoletni. Nie mamy numer dwa, więc damy Black Ale. Proszę bardzo. Pan w smaku mlecznym albo kawowym. Chyba takiego nie mamy, przepraszam. Więc dajemy cokolwiek. Pani, czekoladowy. E, a, tutaj mamy czekoladowy. Proszę, jeszcze mamy dwa takie piwa. Tutaj pan co potrzebuje? Numer dwa nie mamy niestety, więc dajemy cokolwiek. Proszę bardzo. A pani tutaj?
Dobra. E, pani, pan tutaj... E, tu mamy jeszcze na jedno piwo. O, proszę. Tutaj jakiekolwiek, już dajemy jakiekolwiek. E, tu pani była. Dobra. Tu pan co? Numer jeden. No i super. W końcu ktoś jedynka, a nie zero. Proszę. E, pani chce numer zero. No nie mamy numer zero. A raczej mamy tylko, że... O, nie, nie nasz... E, e, co ja chciałam powiedzieć? Czy ja mogę zabrać śmieci? Dziękuję. Numer zero to po prostu piwo, <laughs> którego już nie ma. Przepraszamy. O, tak, tak. Dobra. Co pan potrzebuje? American Pale Ale. No w sumie mamy tylko jedno piwo. Czego ja się spodziewam. I pan tutaj jakiekolwiek piwo, no. Nawet nie pytam, tylko wlewam. Proszę bardzo. Idziemy myć. No takie zostawianie piwa mi się nie podoba. Ja rozumiem, że może być brudno, że coś, ale zostawiać piwo. Ja się tutaj pan zawiesił? No nie, pan pił jakieś piwo. Okej, pani też już odda. A, już nie mamy miejsca. Dobra, idę już sobie. No i jesteśmy tak na plusie. trzysta siedemdziesiąt. Super. No, cena nam się pomniejszyła niestety, ale czterdzieści trzy zamówienia przyjęliśmy i czterdzieści trzy było. Okej. Misja zakończona sukcesem. Okej, przekonałeś mnie tym piwem. Daj znać, gdy będziesz potrzebował pomocy. Nagrody. Kontynuuj. Okej. American Pale Ale, które to było? A, cynamowo-kawowy. Okej. Czyli to było to, co robiliśmy. Jeszcze ma super ten. Okej. E, cynamonek.
Jak cynamonek to będzie pomarańczowe wszystko. O, o, albo dajmy kota cynamonkowego. Różowe i tło będzie... Nie, takie o. Ale to wtedy muszę logo zmienić na inny kolor. O! Idealnie. Okej. Odblokowano nowego pracownika. O, tutaj możemy. Zatrudnij.
Hey, you, come here.
Zaraz. Czy my tutaj widzimy go? Chyba nie za bardzo, okej. Co nam powiesz, Albatros? Pamiętaj, że wciąż jest dużo rzeczy, które możesz zrobić, żeby pomóc swojemu barowi.
Remember that there are still many things you can do to benefit your brew pub.
Rzeczy, które nawet filozofom się nie śniły.
Things that even philosophers never dreamt of. You will surely discover them while running your business.
Na pewno odkryjesz je w trakcie prowadzenia baru.
That's all I've got for you for now.
Na razie to wszystko. Idź uszczęśliwiaj ludzi.
Now go away and make people happy. My brewer's sixth sense can't wait to uncover these mysterious things.
Mój szósty zmysł browarnika nie może się doczekać odkrycia tych tajemniczych rzeczy. Um... Odblokuję ogródek piwny za pomocą tabletu. Ja jeszcze nie spłaciłam długu tego dziadka, więc tak trochę... Dobra, czemu mam takie niskie oceny? Trzeba się naczekać, to nie było dobrego piwa. Stałem w kolejce tak długo, że zapomniałem, że chcę za- co chcę zamówić. Dostałem dokładnie takie piwo, jakie chciałem. Dostałem piwo, którego nie zamawiałem. Byłem głodny, ale kucharz był... Kuchnia była zamknięta. Dobra. Teraz powinny być trochę lepsze te. Czy ja chcę otwierać ogródek teraz? Odblokuję ogród, odblokowuję zatrudnienie drugiego pracownika, zwiększa limit klientów. Tak, chcę. Jednak chcę. Bo drugi pracownik zawsze się przyda. Okej, i tylko tyle mam ulepszeń? Są tylko cztery poziomy? Słabo trochę. Um, leżaki, nie leżaki. Potrzebujesz pomocy z food truckiem. Ej, nie to. Tu. Co tam mamy? Słyszałem, że mój brat pracuje w twojej kuchni. To ogromny błąd. On nie umie gotować. Jeśli chcesz prawdziwego szefa kuchni, oferuję swoje usługi. Pomóż mi zrobić mu psikusa i wyślij mi, wyślij mi okropne piwo, żebym mógł go nim napoić, a zgodzę się zatrudnić w twoim food trucku. Bez odbioru Donald, sprytniejszy bliźniak. <laughs> Minimalna ilość pięć litrów, limit czasu dziesięć dni. A tutaj miałem bar naprzeciwko twojego, ale wszędzie ich widziałem, więc uciekłem z tego miejsca. Najgorsi są ci, którzy noszą maski. Widać, że mają coś do ukrycia. Wszystko układa się w spójną całość. Myślisz, że incydent w Roswell był przypadkiem? Nie. To był jeden z kilku statków lecących do Kalifornii po nasze piwo. Dobra, tutaj mamy ogółem wydać mu pięć litrów jakiegoś słabego piwa, tak?
Mm. Czy ja chcę czekać, aż mi się piwo uważy? Zaraz sobie posprzątamy tu, bo tak trochę... A i tu, tu, tu. Okej. Tu załaduj. Tu, tu. Okej. I teraz tu. Załadujmy wszystko. Tu. Tu i tu. Dobra, czy coś jeszcze jest tutaj? Chyba nie. A, tutaj trzeba posprzątać, bo wylałam. E, tu niech mi się umyje. A, i jeszcze pójdźmy na ten ogródek. Bo tam ludzie też już mogą chodzić. O Jezu, jaki jest duży ten ogródek. A tutaj jest food truck. O Jezu. A co ja mogę kupić w ogóle? Meble. Krzesła. Jakieś leżaki, nie leżaki. A stoły. A jakiś taki zwykły, okej. Okay. Powiem tak, na razie tutaj nie będę nic robić. Tu nie macie wejścia, ludzie. Eee, co tutaj jest? A, coś wylałam. Oczywiście. Eee, tutaj się to zrobiło. Które mamy pusty. Ten mamy pusty. Czekajcie, bo schowałam kek. Tu mam jeszcze jeden jakiś? Nie, tylko duże garczki. Dobra, tu niech mi się przeleje. Dzięki. Tu wracasz. Jesteś podpięty. Tutaj też jest pusty. Eee, to chowamy. To idzie tutaj. Hmm. Nie tu. Tu. Pokażcie mi, ile by mnie kosztowało jakieś najgorsze piwo, jakie może być. No, trochę... Dobra, bo tam pięć litrów jest potrzebne, nie? No dobra, robimy to na czuja. pięć pięćset powiedzmy. Okej. Okay. Ile tu zostało tego? czterysta, dobra. O Jezu, nie. Okej, czterysta. Eee, nie to, to. Dajmy magnum, dajmy tutaj powiedzmy dwadzieścia gram. Ile zostało tego magnum? Dobra, jeszcze ten jeden gram możemy dać. Trochę magnum. Dajmy trochę o, kaskadowego dwa.
Eee, tak, tak. Dajmy tu od razu trochę czekolady. O, dobra. O, nie wiem, ile tam wzięłam. Nie tu. A, naprawili, że można tu już oddawać tą miarkę, spoko. I dajmy tutaj... O, tyle. Gotujmy. Niech nam się pogotuje chwilę. Dajmy to tu. Uchylmy, bo tutaj jeszcze jeden dzień, tam, te, tam dwa dni. Mm. Trzy minuty, niech tam się jeszcze troszkę podgotuje. Będzie najgorsze piwo, jakie zrobiłam. Przysięgam. Niech nam się tylko ugotuje. Dobra, i tak do, do trzydziestu minut nam niech się pogotuje. Dodamy wtedy, ile tych drożdży, ile tych drożdży zostało? Co? O, idealnie. Dobra, dobra, jest git. Wyłączamy. Piwo bezalkoholowe i super. Będzie najgorszym piwem, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Dobra, i wylewamy tu. Jezu, jakie to czarne. Okej. Okay. I tu. Jeden dzień. No i dobra, kochani. To na dzisiaj, na dzisiaj to tyle. Ja sobie już sama tutaj ten jeden przegram, żeby zrobić, żeby to piwo się zrobiło. I widzimy się już w następnym odcinku jutro. Dzięki wszystkim, do usłyszenia. Zapraszam oczywiście jeszcze na Discorda, na Facebooka i na Instagrama oraz do subskrybowania kanału. Zapraszam również na inne serie, do komentowania i do lajkowania. No i jeszcze raz dzięki wszystkim za obecność. Trzymajcie się. No i cześć.